Jesteśmy dziś w Sondershausen na zlecenie pana Adama. Kupujemy taką ślicznotkę. Znaczy nie kupujemy, przyjechaliśmy obejrzeć, przygotować transakcję. Pierwotnie miało być tak, że pan Adam w ogóle nie odwiedzi tego salonu. Bo umawialiśmy się, że przyjedziemy, obejrzymy to auto. Jeśli pan Adam się zdecyduje kupić to auto, to zapłaci za nie. Odbierzemy je również i dostarczymy do Poznania, tam się umówiliśmy na odbiór. No niestety tutaj pan sprzedawca na miejscu wyjaśnił, że takie zakupy nie są możliwe. Możemy co prawda obejrzeć, przygotować wszystko, zapłacić, ale choć raz musi zobaczyć człowieka, który odbiera to auto, będzie nim jeździł, czyli za nie zapłacił, czyli je kupuje. Tego człowieka musi go zobaczyć w oryginale, czyli pan Adam będzie musiał się wybrać, chcąc kupić to auto, podpisać dokumenty na miejscu osobiście. Co nieco już widzieliście, 50 km, 39 900, 2017 rok produkcja, od 2018, przepraszam, pierwsza rejestracja.
Teraz kilka slajdów i parę słów o transakcji. Otóż klient zdecydował się na zakup tego auta, ale z uwagi na kilka okoliczności nie można go odebrać od razu. Wymagany jest przelew. Pan Adam podpisał już zamówienie. Zostało wysłane do klienta. Nagrywamy to parę dni od momentu wizyty w salonie, więc sprawa już poszła naprzód. Zamówienie jest podpisane. W środę, czwartek wyjdzie przelew. Prawdopodobnie dojdzie w ciągu 1 czy 2 dni. Po otrzymaniu przelewu salon skieruje auto na akcję serwisową. Wymagana jest wymiana uszczelki pod głowicą. No to jest wada fabryczna tego modelu. Trzeba to sprawdzić, uszczelkę profilaktycznie wymienić i wtedy auto będzie gotowe do odbioru. Planowany termin odbioru auta to jest 24 maja. Jak będzie, zobaczymy. Niemcy sobie rezerwują 3 tygodnie na zorganizowanie wszystkiego. Jak wyjdzie, to będzie dobrze. Jak nie wyjdzie, będziemy przesuwać termin odbioru auta. W każdym razie damy na pewno jeszcze znać.